No taką niebieską twarz mam. Patrzę, że kurde, muszę sobie chyba trochę poczekać.
Bo monitor ci świetle.
Tak, dokładnie.
Masz niebieską twarz, bo jesteś ufolutkiem.
No bo tak.
Cześć, witamy Was w, w kolejnym odcinku podcastu gamingowego Nadajnik. Z tej strony kłania się nisko Rutain.
Admirał, cześć.
Porozmawiamy sobie o polskim rynku gier, o tytułach, na które czekamy w tym roku, w dwa tysiące dwudziestym pierwszym. I co? Wbrew pozorom jest ich trochę, co?
No, trochę się dzieje na rynku. No, sam jestem ciekawy, jak ten rok będzie wyglądał, co się uda, co się nie uda, bo parę tytułów wiemy, że ma być, ale nie znamy konkretnych dat. Mam nadzieję, że nie dlatego, że chcą przesunąć na kolejny rok.
<laughs>
No, zobaczymy.
No nic, ale, ale za, za, powiemy, powiemy, zacznijmy od tego, co, co wiemy, o czym, o czym wiemy. I tutaj na przykład jest, jest jedna gra, w sumie na pierwszym miejscu praktycznie we wszystkich tych oczekiwanych grach polskiego, polskiego game devu, Chernobylite ze studia Farm pięćdziesiąt jeden, no dziwo, prawda?
Tak jest.
To, co, co ogólnie rzecz biorąc, ty grałeś w Chernobylite?
Nie, nie zdążyłem jeszcze zagrać. Zakupię sobie, jak tylko wyjdzie pełna wersja, podejrzewam. Na razie się skupiłem na poprzedniej grze Farm pięćdziesiąt jeden. E, ale widziałem gameplaye, zapowiada się świetnie. Ja jestem w ogóle fanem tego typu gier, tego typu gier, ja, taki stalkeropodobnych, tak bym powiedział bardziej, czy metropodobnych.
Dokładnie, taki, to jest taki, tak, nie, Stalkero, Stalker, no myślę, że Stalker, Stalker, tak, tak, tak.
Bardziej stalkeropodobnych, tak, bardziej stalkeropodobnych. I, e, I sam jestem ciekawy, e, bo po, słyszałem bardzo dobre opinie co do, co do samego gameplayu tej gry. Tam mniej trochę oczywiście dotyczące optymalizacji, ale gra jest we wczesnym e, na razie akcesie, także to się wszystko pracuje i wszystko tam się mieli w kotełku i zobaczymy, jak do czego to dojdzie i jak to się uda na końcu wyprowadzić.
Chyba głodny jesteś.
Tak jest. No tak, no mieli się mieli. Jak się wymieli, to zobaczymy, jak to z tego wyjdzie. No.
<laughs> Kociołek, kociołek. No ja już o jedzeniu nie myślę, jestem po obiadku. Ale ogólnie tak, zobaczymy. Ja jeszcze nie miałem przyjemności, przyjemności grać w Chernobylite.
Ja również.
Oczywiście, oczywiście widziałem gameplay i wygląda naprawdę całkiem fajnie. Myślę, że jak wejdzie, wejdzie tutaj, kurczę, pełna, pełna wersja, no bo wiadomo, nie można oceniać po, po becie, wczesnej becie, czy przy pre-alfie jakiejś, ale no czekamy.
Dokładnie.
Ja lubię tego typu klimaty tak samo, jeżeli chodzi właśnie, właśnie o takie gry stalkerowe, szczególnie, że fanem Stalkera jestem, więc, więc jak najbardziej.
Ja również.
No i kolejna gra w sumie polskiego rynku, na którą chyba każdy czeka, Dying Light dwa. Ile godzin?
Och.
Ile godzin?
Och.
O, <laughs> dokładnie.
Ile godzin w jedynkę przegrałem? No wszystko w tej i we w te w ogóle przeszedłem, co się dało i trochę jeszcze więcej nawet.
Więc czekam z niecierpliwością. No te gameplaye, te y, zwiastuny, które widzieliśmy w zeszłym roku, no po prostu zwalały z nóg i mam nadzieję, no niestety nie znamy jakiejś konkretnej daty premiery y, tego Dying Light dwa. Mam nadzieję, że niedługo już coś się dowiemy więcej i że to będzie ten rok, w którym będziemy mogli w tą grę zagrać. Wszyscy wcześniej spekulowali, że może nie chcą wchodzić w paradę z Cyberpunkiem, ale na razie Cyberpunk wyszedł, wyszedł jak wyszedł, a tutaj dalej cisza. Nic nie wiemy.
Znaczy ja myślę, że to jest kwestia, kwestia tego, że może napotkali na jakieś drobne, drobne problemy i, i po prostu starają się z nimi walczyć i, i chcą uniknąć tego samego błędu, co na przykład Cyberpunk, nie? Który, który czekał na łatkę, łatkę, ale to w sumie no tak, no łatka, łatka, ale działa już. No i może oni po prostu chcieli uniknąć tego rodzaju startu.
Działa, tak jest.
No zobaczymy, zobaczymy.
No, dopracowują pewnie.
Ja czekam.
Tak, no, nie, nie, ma, nie mają ciśnienia. Ja również czekam bardzo z niecierpliwością. To jest na mojej wishliście bardzo wysoko <laughs> gra ułożona, że tak powiem, także czekam z niecierpliwością, jak tylko się pojawi to.
Po, pomimo, pomimo, że ta, pomimo, że, że ja to tak głównie, głównie F P S, czyli F P S-y taktyczne, to jednak tutaj właśnie takie na długie, długie deszczowe wieczory.
No to też taki F, to też taki prawie F P S, nie no, strzelał nie, no nie, to chociaż tam też może będzie strzelanie jakieś.
Idealna, idealna gra, nie? Ale, ale tutaj, tutaj myślę, tutaj myślę, że, że będzie, będzie to coś, coś fajnego. Zresztą fanów Dying Light jest mnóstwo. No i tutaj może być to, kurczę, naprawdę strzał w dziesiąte, nie?
No jeżeli, jeżeli jedynka, jeżeli jedynka, która ma już ładnych parę lat, dalej wygląda jak gra, która wyszła wczoraj, bo jest tak świetnie zrobiona, e, świetnie zoptymalizowana, no to dlatego może wszyscy na ten Dying Light dwa czekają, bo liczymy na powtórkę, nie? Tak naprawdę. Z jakości.
No i tutaj mamy jeszcze, przechodząc dalej, taką polską grę w takim zabawnym tytule Inkulinati.
Tak jest, no właśnie.
Inkulinati. Ja, ja ogólnie rzecz biorąc o tej grze dowiedziałem się dzisiaj.
<laughs>
<laughs> I, i, i muszę powiedzieć, że, że, że ta okładeczka jest, kurczę, niesamowita, nie? To jest, jak, jak sami twórcy yy, opisują, to jest yy, Inkulinati, czyli Monty Python spotyka się z Darkest Dungeon.
Mhm.
No i jak to, weź, weź to zrozum, nie?
No, ciekawe.
Ja, ale powiem tak, okładka jest fajna. Osio, ten osiołek z trąbkami i, i kurczę, i zajączek, zajączek z tą, <laughs> z mieczem, nie? W takich średniowiecznych, kurczę, tunikach.
No, to była...
Bardzo fajnie to wygląda, nie?
Pieniążki na to, o ile ja dobrze pamiętam, były zbierane w ogóle na, na, na Kickstarterze i, i się zebrały, więc e, jestem bardzo ciekawy tego, tej gry. E, podobno tam wszystko było rysowane ręcznie, więc ja jestem sam ciekawy, jak to będzie wyglądało, no bo to takie coś nietypowego w dzisiejszych czasach.
No, podejrzewam, to kurczę, mnóstwo pracy musiało zabrać.
Więc
Wziąć to wszystko ręcznie narysować, to to jest niesamowite, nie?
tak jest, dokładnie.
Niesamowite. Chociaż, chociażby z tego, chociażby z, z tego, powiedzmy sobie, e, powodu, ja powiem ci, że zerknę na tą grę, wiesz? Zerknę na tę grę, bo to taki, taki smaczek, smaczek powiedzmy sobie.
O, będzie taka odskocznia od tego biegania i zabijania w końcu może.
W czym przodujemy ostatnio. Co dalej? Co dalej mamy? No już wcześniej mieliśmy przyjemność rozmawiać z przedstawicielem M S Games. No, czekamy na Land of War The Beginning, które również ma się pojawić, jak mówił tam nasz gość, gdzieś tam na przełomie Q jeden, Q dwa, tak?
Tak, Q jeden, Q jeden, Q dwa. E, oczywiście w tej chwili już wiemy, możemy powiedzieć, kto będzie lektorem, prawda? Już wszyscy wiedzą, kto będzie lektorem i wyśmienity aktor, e, powiedzmy sobie, prawdziwa gwiazda polskiego, polskiego kina.
Tak.
Jakby nie patrzeć, niesamowite.
Tak jest.
Ja, niezapomniany Grucha to jest po prostu, kurczę.
Niezapomniany Grucha. <laughs>
Ja, ja tylko widzę, widzę jego twarz i bez względu na to, w jakim filmie wygrał, to jest po prostu Grucha.
Tak.
I tak już zostanie, choćby, i, i to jest ogólnie rzecz biorąc, świetny aktor, niesamowity aktor.
Tak, super.
Głos też ma y, bardzo fajny y, i, i tutaj naprawdę można się spodziewać świetnego klimatu. Tak jak powiedziałem, ten klimat w tej grze zapowiada się, kurczę, bombowo, nie? Admirale.
Czy ja dobrze pamiętam, że on również tam przy Battlefieldzie którymś brał udział też? Chyba ile dobrze pamiętam, chyba również tam coś yy, brał udział przy podkładaniu głosów, nie?
Tak, dobrze, tak, dobrze pamiętasz, jak najbardziej. A ja ogólnie rzecz biorąc, y, to poczekaj, znajdę, mam, mam taką zagadkę dla, dla widzów, nie wiem, czy będzie to słychać.
To jest karabin na Niemców.
Ja to puściłem i, i to jest ogólnie, ja wiem, ja wiem, ale ja, ja to puściłem u siebie, więc to będzie, będzie na tym, ja to ładnie wmontuję, żeby to było słychać.
Nie słychać.
To jest taka zagadka e, odnośnie, kto będzie podkładał głos dla tego bohatera Kowalskiego. Piotrusia. I wierz mi, i wierz mi, i wierz mi, yy, wiem, nie mogę jeszcze powiedzieć, bo jest to, jest to, jest to ten, ale yy, podkładał on głos w innej, cholernie popularnej polskiej grze.
Na odpowiedzi. <laughs>
Tyle tylko.
No, no to ciekawy sam jestem.
Dokładnie, dokładnie.
Zobaczymy.
Także, także
Ciekawe, w komentarzach zobaczymy, jakie będą typy.
<laughs> no zobaczymy, zobaczymy. Ja tutaj na razie puściłem, tobie wyślę na Facebooku, także sobie też będziesz mógł odsłuchać i, i, i zobaczysz.
Poproszę.
Ale ogólnie rzecz biorąc czekamy na ten Land of War, czekamy, bo to jest kurczę tytuł. No ja już się doczekać nie mogę, normalnie tupać zaczynam w miejscu, nie? Kurczę, nawet te pięć sześć godzin rozgrywki, ale, ale yy, z, z, takim, z taką oprawą, powiedzmy sobie, dźwiękową, no zobaczymy. A poza tym, poza tym, kurczę, no mówię, wiemy, wiemy dużo na ten temat, już na, tej, na temat tej gry. No i jest to pierwsza gra tego, tego rodzaju, pierwsza gra, która mówi o, o kampanii wrześniowej, prawda? Także no, zobaczymy.
Tak, w takim wymiarze, nie?
W takim wymiarze, tak.
Także tak naprawdę
Dokładnie, dokładnie. I przechodząc od, od wspaniałych gier, które się świetnie zapowiadają, przejdźmy do kolejnej, niebywałej wręcz gry, polskiego rynku. Można powiedzieć polskiego game devu? Nie wiem, czy w tym przypadku można mówić o game devie, Admiralu.
No właśnie, właśnie. Ja już wiem, o co ci chodzi. Już wiem, o której grze myślisz. Czy aby o Manor Lords?
No dokładnie. Dokładnie. Ja, nie można tu mówić o polskim game devie, to jest jeden gość.
Taka... Nie.
To jest jeden gość.
No właśnie.
Kurczę, jeżeli...
To jest bardzo ciekawe, to jest w ogóle niewiarygodne. Oprócz tego, że gra na tych wszystkich zwiastunach zapowiada się naprawdę nieźle, naprawdę. Jakby tam sztab ludzi siedział i pracował i to nie mały, bym ci powiedział.
No, ta gra jest tak rozbudowana, ogólnie rzecz biorąc, jest tak rozbudowana, te grafiki, animacje są tak świetnie, świetnie zaprojektowane, fajnie zrobione.
A tutaj tam każdą deskę widać, jak to taki city builder, żeby jak ktoś to nie wie, żeby było wiadomo, o co chodzi, ale
Każdą deskę, tak. Każdą deskę widać. To jest taki real-time strategy. Normalnie budujesz swoje hrabstwo, swoją posiadłość, dbasz o ekonomię, o kontakty polityczne. Ogólnie rzecz biorąc, ja jak zobaczyłem, odsyłam na YouTube, na YouTube wszystkich odsyłam koniecznie, wpiszcie sobie Manor Lords i tam widać już pierwsze obrazy z gameplay, jak, jak powstawały animacje. Ogólnie rzecz biorąc, ten gość, ja nie wiem, on ma łeb jak sklep albo, albo nie śpi nocami. Ja nie wiem, jak on to robi.
no jest opcja, że ma trzydziestosześciogodzinną dobę gdzieś tam u siebie, także może dlatego daje radę jakoś to ogarnąć, no bo
Tak myślisz? Kurczę. Nie wiem, chyba kawa, kawa u niego z kranu się leje, bo, bo ogólnie rzecz biorąc naprawdę wygląda to niesamowicie. Ja osobiście uwielbiam tego rodzaju gry i, i to będzie, jak tylko ta gra wyjdzie, od razu pojawi się u mnie na komputerze i w, wolnej, w wolnym czasie będę w to na pewno grał.
tak.
Niesamowite, niesamowite. To mówię, warto zerknąć, pamiętajcie, zerknijcie, to, to robi jeden gość, nie studio wielkie. Jeżeli wielkie studio posiadające dwa tysiące pracowników mówi wam, że nie może czegoś naprawić, to popatrzcie na to, co może zrobić jeden człowiek, jak naprawdę chce i ma do tego serce.
No.
Tak tutaj, e, także tutaj możemy odesłać.
Ale jeśli, jeśli, jeśli faktycznie ta gra będzie taka, jak zapowiada się e, na tych zwiastunach, to rozglądajcie się po swoich miastach, bo ja nie wiem, skąd, z którego miasta on pochodzi, ale jak pojawi się jakiś nowe Lamborghini, to pewnie będzie jego. No.
<laughs> Bardzo, bardzo możliwe. Bardzo możliwe. E, tutaj jeszcze mi się rzuciło w oko, bo tych gier jest, jest parę. Rzuciło mi się, rzuciło się w oko jeden tytuł. Jest polski F P S i nazywa się Witchfire.
O, właśnie.
Witchfire.
No on ma powalać grafiką. Zresztą pierwsze, ile dobrze pamiętam, pierwsze zwiastuny tego, tej gry to pojawiły się koło dwa tysiące siedemnastego roku, gdzieś tam pod koniec.
Ja ogólnie rzecz biorąc...
Wszyscy z niecierpliwością czekamy. The Astronauts, przypomnijmy, tak?
Tak, tak, tak.
Ktoś, kto nad tym pracuje.
No czekamy już trzy lata.
Czekamy. Nie ma tak, że no właśnie, nie ma, trzy lata minęły, na razie cisza jest, jeśli chodzi o, o to, kiedy ta gra ma się pojawić.
Trzy lata.
No liczymy, że to będzie ten rok, bo wszystko na to wskazuje, wszystkie gwiazdki na niebie o tym mówią.
E, Z zapowiedzi są też przepiękne. To też polecam zerknąć sobie na jakiś tam mm, szybki trailer, który jest tam gdzieś w sieci. Można go sobie zobaczyć. No, wygląda super. W ogóle te gry, mówiąc szczerze, gdyby nie to, że my wiemy, że one są z Polski, to one wyglądają jakby przeogromne studia gdzieś tam liczone w setki osób pracowały nad tym, a to tu może każdy, kto, kto jeszcze nie znalazł swojej drogi w świecie i w życiu, to od razu tam do programowania siadać, bo naprawdę tworzymy, jesteśmy potęgą, jeśli o to chodzi. Także Witchfire wygląda świetnie w tej chwili. Zobaczymy, jaki będzie efekt. No i czekamy z niecierpliwością, bo ja z przyjemnością w tą grę zagram. W takim układzie, bo mamy F P S, trochę z Dark Soulsami połączony. Także to jest bardzo ciekawe.
Ja zerknąłem materiał od Mestre, ostatnio chyba w GameStreaku u niego się pojawił właśnie Witchfire i muszę powiedzieć, że yy, graficznie gra wygląda bosko, nie?
Mhm.
Nie wiem jak tam storyline i, i to wszystko, jak to będzie wyglądało, ale grafika jest naprawdę świetna, na najwyższym światowym poziomie, więc tutaj nie mamy się e, naprawdę czego powstydzić.
No, to zobaczymy.
Co tu jeszcze? Jeżeli chodzi o, o, o miłośników Wiedźmina, czyli Witchera, to pojawi się The Witcher, Monster Slayer to pojawi się na, na komórki.
Tak, to już wcześniej kiedyś mówiliśmy na którym podcaście, to taki Pokémon Go, ale w świecie <laughs> Wiedźmina, tak? Czyli będziemy sobie chodzić z telefonem po mieście i polować na różne potwory. No ciekawy jestem sam, jak, w jakiej formule to w ogóle wyjdzie i jak to będzie wyglądało, ale za...
No ciekawe, ile osób pod samochód wpadnie.
No teraz już nowe prawo weszło, także nie wolno z komórką w ręku przechodzić przez ulicę, więc liczę na to, że mniej. <laughs> Natomiast, natomiast no to ciekawe, ciekawe będzie. Czekamy, kiedy to wyjdzie, czekamy na C D Projekt, żeby to zakończyli i, i wypuścili w końcu w świat i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Ale zapowiada się ciekawie. Tego typu gry ostatnio przeżywały swój renesans w świecie, to Pokémony, czy tam był Minecraft swego czasu jeszcze jakiś czas temu w tej samej formule. No i tutaj mamy uniwersum Wiedźmina, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Co jeszcze? Aha, jeszcze jedna gra, która mi się przypomniała od razu, która też się zapowiada świetnie. People Can Fly pracują nad Outriders.
A tak, rzeczywiście.
Myślę, że to na dniach, czy w, nawet na tygodniach ta gra powinna się pojawić. To jest taka trzecioosobowa strzelanka, no zrobiona na, na zasadzie takiego triple A, abym coś takiego jak Gearsy.
To coś jak Gears of War, nie?
Wygląda fajnie również, zwiastuny oglądałem, jakieś tam szybkie gameplaye nawet się gdzieś pojawiały, takie króciuteńkie. No to powiem ci, że no, robi robotę, nie? Wygląda fajnie. Podejrzewam, że jak tylko znajdę odpowiedni, bo kurczę, za dużo tego wszystkiego człowiek by chciał, a za mało zaso- zasobów, biletów Narodowego Banku Polskiego w kieszeni.
No, weźmy, weźmy pod uwagę, że w tej chwili tylko, tylko poruszamy polski rynek. To jest, to są tylko polskie gry, które, które w tym roku mają się ukazać i już jest ich, już jest ich parę i tak na dobrą sprawę każdą by się chciało mieć, prawda, bo wypróbować trzeba.
Tak. Tylko polskie gry, tak.
Ja tu jeszcze wspomnę o, o jednej grze, to jest Shadow Warrior trzy, taki ogólnie rzecz biorąc gierucha, na, następca Shadow Warrior dwa.
Mm.
Tak, no taki bardzo szybki F P S-ik ten Shadow Warrior trójeczka i to taki jak ktoś lubi azjatyckie klimaty, jakieś smoki, takie typu rzeczy, no to nieźle to wygląda w ogóle również, także to, no, też zobaczymy, jak to będzie, jak to wyjdzie w gameplayu, jak to tam story mode będzie wyglądał na tym.
Dokładnie.
Natomiast zapowiada się nieźle, jak ktoś lubi szybkie, naprawdę szybkie F P S-y, dużo huku.
No jeszcze jest jedna, tutaj jest jedna gra, która mi się rzuca w oko. War Mongels. Tak się, tak się to chyba czyta, mam nadzieję, że, że nie przeinaczam tutaj.
Mhm. Tak.
No i tu Polacy z Destructive Creations oczywiście, Destructive Creations i no, będzie gierka również front drugiej wojny światowej, prawda? Także kurczę, uderzamy, uderzamy w ten, ten klimat drugowojenny, prawda?
No, tak jest. No wie, wiesz, to, to jest tak, że no, my robimy świetne filmy y, romantyczne i świetne gry wojenne. Nie? Także, <laughs> także, także czekam tylko na to, żeby...
No, kiedyś jeszcze świetne, świetne komedie żeśmy robili.
No, romantyczne szczególnie, no mówię.
O, och, Karol.
<laughs> Także no, wszystko, co ma romantyczność w sobie, to tam polskie.
<laughs> Tak.
Nie? Cała pozostała to...
Miś bardzo romantyczny był na przykład, nie? Poranek Kojota też był bardzo romantyczny.
No, dokładnie. Bardzo, bardzo. No, jakbyś tam się uparł, to byś wątek romantyczny znalazł. <laughs> Dokładnie.
Zawsze, zawsze. Jak, naj, jak najbardziej. Ja tu na dworze wilki jakieś, pip. Już nie będziemy tutaj cytować, prawda?
Tak, o, no to tak, no tak, tak.
<laughs> Ale, ale tych gier, tych gier jest, jest naprawdę sporo, które, na, na które warto poczekać.
O, o filmach osobno. <laughs> Tak, tak.
Jest jedna gra, o której żeśmy celowo nie wspomnieli. Nie pojawia się ona nigdzie, w żadnych, prawda, tych pozycjach oczekiwana na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok, co jest troszeczkę dziwne, bo, bo twórcy zapowiadają, że się pojawi w tym roku, prawda?
Tak, przejrzałem
Jest to też polska gra ze studia, o którym już żeśmy dzisiaj wspomnieli na samym początku, z Farm pięćdziesiąt jeden, a mówimy tutaj,
o W W trzy, czyli szerzej rozumianym.
czyli World War trzy. World War trzy.
Dokładnie.
No nigdzie, nigdzie nic się nie pojawia, także to jest troszeczkę dziwnie, jakby taki w sumie duży tytuł F P S-a pomijany we wszystkich tych, powiedzmy sobie, premierach na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Czyżby czekała nas kolejna jakaś, jakaś niemiła niespodzianka, przesunięcie na dwa tysiące dwudziesty drugi.
Tak.
Tutaj my oczywiście możemy spekulować.
Może jakieś wyciszenie rynku, może jakiś drugi start, drugie życie, no nie wiem, może.
No może tak, może tak. No w każdym razie, no czekamy dalej.
Może to o to chodzi.
Tutaj mieliśmy przyjemność naprawdę w tamtym roku gościć Kamila Bilczyńskiego ze studia Farm pięćdziesiąt jeden, z którym bardzo przyjemnie się rozmawiało.
Tak jest.
No ale od tego czasu, od tego czasu minęło już dobrych parę miesięcy i dalej cisza.
Nic jeszcze nie wiemy, zobaczymy. No mam nadzieję, że...
Nic nie wiem.
No już tam byli na ukończeniu, więc ja rozumiem, że teraz to są jakieś ostatnie szlify tej gry. I za chwilę, już za momencik, za rogiem ona wystaje, już tak zagląda zza rogu do nas, mruga nam jednym oczkiem i zaraz zobaczymy ją w pełnej krasie. Już odświeżoną, tak? No bo tam, tak jak mówił Kamil, pracują nad tą grą, trochę tam zmian będzie.
jeśli chodzi o tą grę. Więc liczymy na to, że, że będzie to gra, która nas tam powali, że tak powiem.
No,
Spadniemy z krzesełek i będziemy dalej grali, no, na podłodze.
kapcie mam na nogach, nie przykleiłem, także jak będą miały spaść, to spadną.
Oby.
No ogólnie rzecz biorąc, Farm pięćdziesiąt jeden życzymy powodzenia, prawda, jeżeli chodzi o Chernobylite i oczywiście o projekt World War trzy, który to w sumie wydawnictwo jest oddane w ręce My Games, Me Games, nie wiem dlaczego tak to dziwnie niektórzy wymawiają, ale My Games według mnie chyba.
Tak jest. Tak jest. No tutaj,
Ogólnie rzecz biorąc, no zobaczymy.
no, no nowy wydawca. Chernobylite też jest w jakichś rękach tam, ja już teraz nie pamiętam nazwy tej firmy, też z jakimś wydawnictwem jest chyba tam podpisana umowa, jeśli chodzi o wydanie tej gry. Ale no to trzeba przyznać tak, no W W, W W trzy, czyli World War trzy to jakby już w zasobach posiadam, więc nie muszę kupować. Nie wiem, w jakiej formule się pojawi, są różne plotki, że to będzie formuła darmowa albo no to zobaczymy. To tak czy siak nie muszę już na nią wydawać pieniędzy, bo wydałem już dwa, trzy lata, dwa, dwa lata temu?
Ja również, ja również, tak. dwa tysiące osiemnasty.
Trzy? Dwa? No to już dwa i pół roku temu, tak <laughs> powiedzmy.
<laughs>
Wydałem, to już zapomniałem, że wydałem.
No ale tak, jest, jest, leży na dysku, nie kurzy się, prawda, bo to, bo to dana, ten digital, digital copy, tak.
Ale tak.
No zobaczymy, zobaczymy.
Tak jest.
No także ogólnie rzecz biorąc co? Troszeczkę, troszeczkę tych gier jest, nie?
No to mam jeszcze do ciebie jedno pytanie. No powiedz mi, taka pierwsza trójka, no, ta, którą czekasz, z polskich gier tutaj.
No. Pierwsza trójka. Polskich gier. Z polskich gier.
W W trzy już masz, także opuszczamy W W trzy w tej chwili.
Znaczy W W trzy odpuszczam. Pierwszy, na pierwszym miejscu jest Land of War. Na pierwszym miejscu jest Land of War, bo tą grę obserwuję od dawna i, i na tą grę czekam. Z, ze zniecierpliwieniem, to chyba każdy obserwujący kanał dobrze o tym wie.
Mhm.
Kolejną grą, która, która, kolejną grą, która, która zasługuje na, na podziw moim zdaniem i, i na pewno na uwagę, Manor Lords. Ląduje na dysku. Murbeton ląduje na dysku. Pisałem, pisałem z twórcą. Bardzo przyjemny człowiek również i, i, i naprawdę czekam. No i oczywiście Dying Light.
No właśnie, właśnie, u mnie również, tak, Dying Light, tutaj wiedzie prym oczywiście. E, Chernobylite bym do tego dorzucił, Land of War. Oczywiście ja tu nie, bardzo ciasne są te, te pierwsze trójki, te, te podium i wszędzie wsadziłbym na przykład ten Manor Lords jeszcze, no ale mam nadzieję, że to się tak rozbije trochę czasowo dłużej i będę mógł sobie kupić i jedno i drugie, a że nie wyjdą to jednocześnie, jak nie wiem, w przeciągu tygodnia czy dwóch, także.
Ciasne, tak. No wiesz, ja jeszcze mam, jeszcze mam nadzieję na tego Stalkera dwa, więc wiesz, dlatego, dlatego mówię, że to, to są tylko polskie gry, tak.
No to właśnie, my mówimy tylko o polskich grach, a jeszcze trzeba trzymać kasiorę na oczywiście to wszystko, co ma się pojawić.
<laughs> Jak najbardziej. No i co, admiralu?
Co ma się pojawić jeszcze.
To chyba wszystko, nie? Chyba wszystko.
No, a jakie są wasze typy, powiedzcie nam, zdradźcie nam co.
No dokładnie, chcielibyśmy, chcielibyśmy już usłyszeć, jakie właśnie, jakie, na jakie gry wy czekacie. Polski, z polskich gier, bo tu mówimy o, o polskich, polskim game devie, polskich grach, także no zobaczymy, zobaczymy.
Tak.
Ogólnie rzecz biorąc, dziękujemy wam za uwagę. Zapraszamy was na nasz kanał na Spotify.
i oczywiście na kanał gamingowy Nadajnik. Nadajnik podcast gamingowy ma oddzielny kanał, na który serdecznie zapraszamy. Linki oczywiście znajdują się we wszystkich opisach filmu.
Zapraszamy.
Gdziekolwiek nie zobaczycie podcast czy film, tam oczywiście pojawiają się wszystkie odnośniki do Admirala na streamy. Również bardzo fajny gość, można wpaść. On się nie pokazuje na streamach, nie wiem czemu, ale się nie pokazuje. Ale, ale jest bardzo przyjemnie, więc zapraszam serdecznie. A dzisiaj się z wami żegnamy. Żegna się z wami Rutain.
Do zobaczenia. Admirał, cześć.
Trzymajcie się.